Hej, hej, witajcie. Dzisiaj opowiem Wam o skutecznym sposobie na oszczędzanie, którego w końcu jak użyjecie, to zaczną pieniądze Wam się odkładać na koncie, bo ja też miałem przez kilka lat tak, że myślałem, że na koniec miesiąca oszczędzę, zostawię jakieś pieniądze. No i to niestety nie wychodziło nigdy, dlatego dzisiaj Wam powiem, co zrobić, żeby w końcu się udało. I witam Was na naszym nowym kanale. Nawet zapomniałem nazwy. Sukces bez cenzury. Taką ustaliliśmy w końcu nazwę. Wcześniej był bankrucik, ale nie do końca był ok. Miało być świat inspiracji, ale niestety było zajęte. No i został Sukces bez cenzury. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. I słuchajcie, nie chcę Was dzisiaj przekonywać do tego, że musicie oszczędzać. Jeśli jeszcze się sami do tego nie przekonaliście, to polecam Wam, zapoznajcie się z historią Mike'a Tysona, który zarobił kilkadziesiąt milionów, a być może nawet miliardów. Mi się wydaje, że to było kilkadziesiąt, a nawet kilkaset milionów dolarów. I kiedy kończył karierę, miał jeszcze więcej na minusie. Okay? Zarobił powiedzmy 300 milionów dolarów, a jak skończył karierę, był minus 300 milionów dolarów. I prześledźcie jego karierę. Aga na mnie patrzy, bo jest zdziwiona. Tak skończył Mike Tyson. I to może Wam dużo nie mówić, bo mało kto z nas ma takie możliwości, więc jeśli drugą stronę medalu chcecie poznać, czyli chcecie poznać, jak się stać milionerem, będąc po prostu pracownikiem etatowym, jak zwykłym po prostu gościem, który kładzie płytki ludziom w domach, czy po prostu pracuje sobie na etacie. I tak, uwierzcie mi, więcej jest takich milionerów niż osób, które prowadzą firmy, ok? Jeśli chcecie się o tym dowiedzieć, o badaniach na ten temat, to przeczytajcie sobie książkę Sekrety amerykańskich milionerów, a dużo lepszy tytuł jest amerykański Millionaire Next Door. I w Polsce chyba Fior Publishing wydał tą książkę, więc sobie znajdźcie po prostu Sekrety amerykańskich milionerów. I z tej książki dowiecie się, że musicie oszczędzać kasę, żeby mieć jakikolwiek majątek, bo po prostu możecie tak jak Mike Tyson zarabiać masakryczne pieniądze, jak wiele osób na etatach zarabiający po 10 tysięcy, 20 tysięcy złotych miesięcznie. Znam takie osoby, które nie mają żadnego majątku, a wręcz przeciwnie, jadą na kredytach. Mają dwa nowe, trzy nowe nawet samochody na kredycie, plus wielką chatę swoją na kredycie i ledwo wiążą koniec z końcem, ok?
Więc dowiedzcie się trochę na ten temat, a jeśli już się dowiecie i podejmiecie decyzję, że chcecie oszczędzać pieniądze, zmniejszymy trochę nadmuch, żeby, o, to nie w tą stronę, żebyście mnie lepiej słyszeli, bo teraz będą ważne rzeczy. To posłuchajcie, ja byłem na kilku szkoleniach odnośnie oszczędzania pieniędzy, przeczytałem też parę książek i kurde, nic nie działało. Byłem też u Harva Ekera na szkoleniu, to było trzydniowe szkolenie właśnie na temat zarządzania w ogóle tylko pieniędzmi. I tam było dzielenie swoich wydatków na 7 różnych koszyków, gdzie tam na edukację, i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, nic dla mnie nie działało, kurde. I wiecie, co w końcu dla mnie zadziałało? Nie wiem, gdzie to usłyszałem, ale jest takie stwierdzenie: najpierw płać sobie. Ok? I o co w tym założeniu chodzi? Kiedy wpływa wam kasa na konto, najlepiej jak jesteś samozatrudnionym, masz po prostu wypłatę, jesteś <laughs> na etacie i masz po prostu wypłatę z miesiąca na miesiąc, która wam wpływa na konto określonego dnia, na przykład zawsze pierwszego, albo jeśli masz biznes, to musisz sam sobie wypłacać pieniądze tak jakbyś pracował dla kogoś. Musisz sobie mieć osobne konto dla firmy, a osobne dla swoje prywatne i wypłacać sobie normalną wypłatę, kiedy jesteś w biznesie. Ja tak położyłem pierwszy swój biznes, ale dobra, to może na inny temat, na inny filmik. Ale jeśli tak jak ja w tej chwili pracuję na etacie, to to, co ja robię, słuchajcie, i co działa mega skutecznie, zawsze wiem, że przed pierwszym dostaję wypłatę. Jest to ostatni piątek miesiąca, a zazwyczaj to jest 24, 28, jakoś tak. Ale ja na pierwszego każdego miesiąca mam ustalone stałe zlecenie wpłaty na moje zupełnie oddzielne konto oszczędnościowe. Ja mam akurat subkonto w tym banku, ale możecie zrobić sobie w ogóle oddzielne, inne konto i polecam Wam to, bo inaczej nie jesteście w stanie oszczędzać kasy. Nigdy nie stanie się tak, że na koniec miesiąca coś Wam zostanie. Bo stwierdzicie, a będę teraz oszczędzał na tym, na tym, na tym i na tym, nie kupię sobie kawy jakieś tam za 7 czy 10, 12 zł i inne rzeczy. A po prostu Wtedy na koniec miesiąca wam zostają, nie zostają nigdy pieniądze, bo zawsze się trafi jakiś inny wydatek. Zawsze wejdziecie do sklepu i stwierdzicie, a muszę sobie kupić, a to maszynkę do strzyżenia, a to nie wiem, samochód mi się zepsuł, a to pralka nawaliła, a to to, a to tamto i zawsze te pieniądze na koniec wyczerpiecie. Znacie to, prawda? Na pewno jeśli kiedykolwiek chcieliście oszczędzać, to znacie to. Ja to próbowałem robić przez kilka lat i mi się nigdy nie udało. W momencie, kiedy postanowiłem, gdzieś to przeczytałem czy usłyszałem i zacząłem wpłacać po prostu, na początku było to 10-20 funtów miesięcznie, takie stałe zlecenie zrobiłem i przez pierwszy rok czy dwa, nie wiem ile oszczędziliśmy, może z 1000, może 2000 funtów i te pieniądze wszystkie po tych mieliśmy jakieś tam nagłe wydatki i tak dalej, zbiegło się dużo rzeczy w czasie, między innymi musieliśmy to wsadzić na kaucję do wynajmu mieszkania i tak dalej. I musieliśmy wykorzystać te pieniądze, ale nawyk pozostał i to jest najważniejsze. I dzięki temu nawykowi, posłuchajcie, oj, Henryk zaczął płakać jak zawsze, kiedy włączymy radio i ja zaczynam gadać, ale dokończmy. I dzięki temu nawykowi, słuchajcie, teraz, od tamtego czasu, kiedy wyciągnęliśmy te wszystkie pieniądze z tego konta, od tamtego czasu cały czas zwiększaliśmy tą sumę, bo zawsze, kiedy na przykład ja dostałem podwyżkę w pracy, miałem awans i tak dalej, to po prostu większość tych pieniędzy, które przychodziły dodatkowe, przekładaliśmy na to konto oszczędnościowe, ok? I po prostu po 2 latach, aż mi się czasami nie chce wierzyć, mamy już prawie 10 tysięcy funtów odłożone. Po prostu dzięki tej jednej prostej zasadzie, ok? I to nie jest tak, że my zarabiamy nie wiadomo jakie pieniądze. Po prostu ta strategia tak działa, bo jeżeli wy zaczniecie widzieć, że te pieniądze wam rosną na tym koncie, to wy się tym zaczynacie cieszyć i chcecie jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. To jest tak samo jak z odchudzaniem. Jeżeli zastosujecie coś w odchudzaniu, jakąś jedną strategię, powiedzmy, nie będziecie jedli wieczorem albo nie będziecie jeść słodyczy, podaj mu smoczka, jeśli możesz, a tam się nie przejmuj kamerą. To po prostu widzicie jakieś pierwsze efekty i to was nakręca do tego, że chcecie jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. I zaczynacie szukać innych możliwości, gdzie możecie jeszcze więcej zaoszczędzić w swoim życiu codziennym i zwiększyć tą kwotę oszczędzaną. A po drugie, zastanawiacie się, gdzie moglibyście jeszcze więcej zarabiać i zaczynacie się uczyć, edukować, może pójdziecie na jakiś kurs i wasz pracodawca będzie wam w stanie zapłacić więcej, albo po prostu zmienicie pracę, to co ja teraz znowu robię.
I tyle. I słuchajcie, to nie jest też tak, że musicie nie wiadomo ile zarabiać, żeby oszczędzać. Posłuchajcie, my w tej chwili mamy tak, że kiedy zaczynaliśmy oszczędzać, nie wiem, to było powiedzmy rok temu gdzieś mniej więcej, gadałem z moim kumplem. I słuchajcie, on zarabia dużo więcej ode mnie, plus jego żona jeszcze pracuje na pełen etat, na w miarę dobrze płatnym stanowisku, więc wiem, że oni mają miesięcznie, nie wiem jak wam powiedzieć, to jest gdzieś, myślę, że między 1000 a 2000 funtów więcej niż my, budżet rodzinny, ok? Rodzinę mają taką samą jak my i teoretycznie mają takie same wydatki. I posłuchajcie, mimo że oni mają około 2000 miesięcznie więcej, jak ja mu powiedziałem, że my oszczędzamy miesięcznie 500 funtów co miesiąc, to on powiedział, skąd ty to bierzesz? Mi ledwie wystarcza z miesiąca na miesiąc, ok? Rozumiecie? I to jest tak, że zawsze, tak samo jak w tym przypadku Tysona, po prostu wydatki będą wam cały czas rosły, bo będziecie chcieli mieć lepszy samochód i tak dalej. Więc jeśli nie zaczniecie nabierać tego nawyku oszczędzania z miesiąca na miesiąc, nie zrobicie tego stałego przelewu każdego pierwszego miesiąca, czy zaraz po waszej wypłacie, i jeśli nie zrobicie tego dzisiaj, mówię wam, jeśli nie zrobicie tego dzisiaj, nigdy tego nie zrobicie. Ok? Dlatego dzisiaj wejdźcie na swoje konto i zacznijcie przelewać te 10 złotych, czy funtów, czy nawet niech to będzie 5 złotych, po prostu na inne konto oszczędnościowe, na którym będziecie widzieli, że to rośnie. Ja w tej chwili nawet dokładnie nie wiem, ile to jest, jaka to jest kwota, bo po prostu to z automatu zawsze idzie co miesiąc. I jeśli wam na przykład zarabiacie powiedzmy 2000 funtów miesięcznie i od razu odejdzie wam ta kwota powiedzmy 100 czy 200 funtów z konta, to wy się czujecie po prostu, jakbyście zarabiali nie 2, tylko 1800 miesięcznie i już po prostu się nie pamiętacie o tych pieniądzach, które odłożyliście i żyjecie już sobie normalnie, wydajecie wszystkie pieniądze normalnie i wam to w ogóle nie przeszkadza, ok? Także musicie to zastosować w ten sposób i uwierzcie mi, da wam to mega efekty, efekty przerosną wasze w ogóle jakiekolwiek oczekiwania, uwierzcie mi. Nie... Dlatego po prostu dzisiaj ustalcie stały przelew na konto oszczędnościowe i ta porada, powiem wam szczerze, że jest warta naprawdę gruby hajs, nie? Powiem wam, że szkolenie, na którym ja byłem, było za 1000, ileś, 1200, 1300, może nawet 1400 złotych i w sumie Ja wyciągnąłem z tego szkolenia chyba tylko to, nie? Bo tam było dużo innych, bardziej zaawansowanych technik, ale często jest tak, że zaawansowanych technik nie jesteśmy w stanie wprowadzić w życie, bo my musimy zmieniać nasze nawyki, co jest bardzo trudne. Dlatego zastosujcie tylko tą jedną prostą technikę, nic wam więcej nie daje. A żeby zacząć oszczędzać, jeśli myślicie, że macie za mało i to są za małe kwoty i że nie ma sensu, to mówię, zapoznajcie się z tematem Mike'a Tysona i przeczytajcie sobie książkę Sekrety amerykańskich milionerów. I dzisiaj zróbcie przelew na konto. Jeżeli Wam się to podobało, jeśli widzicie jakąś wartość w tym wideo, to dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie dostawać następne wideo, które będę nagrywał, kliknijcie subskrybuj. A jeśli Wy macie jakieś fajne strategie, pomysły, albo napiszcie w ogóle w komentarzu mi, że przelaliście swoje na przykład pierwsze 10, 20, 50 zł na konto oszczędnościowe. To będzie dla mnie taki największy zastrzyk motywacji do nagrywania następnych wideo, bo będę widział, że to daje dla Was jakąś wartość i że Wy to zaczynacie stosować, bo stosowanie jest dużo ważniejsze niż zdobywanie wiedzy. Ok? Także dzięki wielkie, trzymajcie się, hej.